Siemaneczko wszyscy ludzie, witajcie w kolejnym odcinku Battlefielda trzy. Dobra, nabrałem troszeczkę sił, mam nadzieję, że i tym razem się uda. Yy, załadujemy ostatni zapis. Yy, no i co? Rozpoczynamy. Kolejny odcinek, kolejne działania, tym razem z większą dawką siły jestem. O Jezu, teraz mam nadzieję, że teraz wszystko się ładnie, dobrze się sprawdzi wszystko. O, jeszcze trochę chłodu. O, miałem założyć jeszcze bluzę. Jest trochę mi tutaj zimno. Pomimo, że już jest godzina dwudziesta druga. Dzisiaj jest ee, sobota? Chyba tak. I to jest dzisiaj dzień, który dniem jest przestawieniem zegara. O właśnie, już zaczynamy. No i co? Jedziemy! Biegamy. Mamy podążać ciągle za tym ziomusiem. No, będę musiał bacznie obserwować, co tu będzie pisane, żeby nie było. O, tu jakieś ostrzały widzę. Ja ciągle muszę biec. Fajnie, fajnie. Ale trochę to jeszcze potrwa. Zanim dojdziemy do, oczywiście do naszego punktu, gdzie zaczniemy całą zabawę. O, chyba już nawet widzę. Pamiętacie przy ostatnim odcinku? LOL. <laughs> To było dobre. Okej. I co teraz mamy zrobić? E, rozstawić ten moździerz, sprawdzić prześwit. Dobra. E. Kapo, wystrzelcie kilka pocisków oświetlających odbiór. No dobra. Poszło. Dobra. I co teraz? No tak, musi nas... O, i teraz mógł, kurde. A wcześniej to nie mógł. No nie, no wygląda na to, że był mały bóg i dlatego nie pokazało. Jezu, już zaczynamy całą zabawę. Jedziemy, skurwysyny. Wypierdzielać z mojego terenu. Co tu się dzieje? O dobra, już kończę z tym tekstem, bo już trochę to już jest nudne. Dobra, ty jesteś następny. O, pięknie. O, no, zabrał mi, kurde. E, ten w ogóle przeżył? Nie wierzę. Myślałem, że tyle wystarczy. Dobra, co dalej? Idziemy. No to to pożąda... pożądamy. Co, kurwa? Podążamy. O, ziomuś, o nie, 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 nie. Wo, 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 nie, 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 nie. Inaczej, może jak się położę, to będzie lepiej, bo przynajmniej trochę oszczędzę sił. No kurde, zregenerujcie mi się. O, tam widzę jakiegoś ziomusia. Nie, nie chcę w, w mojego, kurde. Znowu, kurde, no nie wierzę. O, tu jest jakiś, kurde, chyba się chyba... A, granat! Fucking shit. O, to w ogóle... LOL? A, może pewnie jestem... A!
E, Okej, nie rozumiem, co to było. Nie wiem, mam nadzieję, że ta minimalizacja coś nie spowodowała. Dobra, może najpierw załaduję broń. Przy, przycisnąłem przypadkowo... Eee, dobra, może skucnę. O, miło. I właśnie chcę tego ziomusia zabić. O nie, czy zabiłem? Nie wiem. O właśnie... Ziomuś, ty się tak kurde wystawiłeś. O! Kurde. Granaty, granaty, wszędzie granaty. Dobra, na razie nie chcę biec. A w sumie mógłbym. E, czy wziąć... Nie, ta broń mi się bardzo spodobała już teraz. O Jezu, nie umiem czytać. Co teraz mamy zrobić? Zabezpiecz budynek mieszkalny, wyeliminuj gniazda Kane'ów. E, Okej. Wow, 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 dobra. Widzę już tam jakaś ostra jazda! O nie, zabili mojego! O! Dzięcie! A! A! Shit, jakby normalnie ktoś z boku teraz stał. Eee, tam widzę jakiś kurwa... Nie, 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 nie! Dobra, dobra, wola, wolałbym już się położyć. To jest dobra opcja. Eee, właśnie tam widzę, że kurde ktoś strzela, no ale... Aj! Dobra, może najpierw przebiegnę. To jest dobra opcja, mi się wydaje. Wolę ukucnąć. Ten w ogóle strzela w ziemię. Dobra, tu musi być jakiś gość. O, właśnie tu się wystawił bardzo ładnie. Mm. Byłoby najlepiej... Najgorsze jest to, że ja nie wiem, jak się używa granatów. No może R? Nie, R to się załaduje. No to jak? O, właśnie. Aj! Dobra. Przykucnę. Albo się inaczej położę. Teraz ukucnę. I teraz mam dobrą pozycję na strzał. Albo dobra, inaczej. O, zrobimy tak. O, siema! Wow, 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 fucking shit! Co to było? Nie wiem, ale teraz jestem w dobrej pozycji nawet, można powiedzieć. Ale teraz w końcu się coś dzieje, a nie jakieś kurde lotnicze ataki. Kurde, widzę, że coś tam strzela. No ale dobra, mniejsza o to. Wolę... No kurde, jak chcę granatem, kurde jak? Wow, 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 dobra, nie, ja chcę... O właśnie, pięknie, zabity. Jeszcze tam jest ktoś. Eee, ostrzelajcie te no, żebyśmy mogli się ruszyć. No już, spokojnie, zaraz się tym zajmiemy. Tylko kurde, dajcie mi... O, tu jest jacyś... Aha, dobra, bez ostrzegania, okej. No kurde, jak chcesz granatem, no... Eee...
Fajnie, że... Ale... To co, ja muszę rzucić granatem? Ej, kurde! No dobra. Wejdę w opcję i zobaczę to, jak to jest. E, przypisywane klawisze. E, wspólne? Nie, nie do końca. Jak jest rzutem z granatem? Pojazd. E, zaraz, zaraz, zaraz. O, teraz znalazłem latarkę. Jak miło. Hm. Super. Dobra, nie o to chodzi. Ja szukam... O, jest. E, G. No, jak miło. G. Dobra, rzucamy G. No, dawaj. No i co? Tyle? Dobra, może podejdę. No wiem, że mam rzucić granatem, ale po co? Przecież jak już jestem tu. Nie wiem, I don't think... I don't think so. What the fuck? Eee... No podobno mam rzucić tutaj granatę, no to... No to co? Jolo. Chciałeś, to masz. <laughs> Kurde, ale... Piszesz... Piszesz, kurde, ziomuś, że mam tutaj granatem rzucić, no to proszę. No ale może nie chodziło o to, mieliśmy tylko przejąć jakiś teren. No kurde, jeszcze mnie blokuje się coś. Dobra, może zabiję. Mm, Dobra, nie tak, nie o to może chodziło. Eee, kurde, jak mam trafić w coś, co jest dosłownie jak kamuflaż? Po co granatem, jak mam strzały? O, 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 właśnie, właśnie. Teraz padłeś, jak miło. Ty też gin. Chyba że jeszcze nie padłeś, to jeszcze się nie zdziwię. Padłeś? Chyba padł. Ale kurde, dalej to jest? Kurde. Nic z tego nie rozumiem. Kolejny bóg? Dobra, pójdę na razie, zobaczę, co tu się wyprawia. Super, no. Kurde. O. Rzuć granatę, rzuć granatę. O, rzucę granatem, jak fajnie. Wow, wow, co tu się dzieje? LOL. <laughs> Pali się i coś, ziomuś.
No fajnie, że czysto. To u mnie karetka, czy tu? Chyba u mnie, bo jeszcze karetki tutaj jeszcze nie brakuje. Czysto. No kurde, co tu się dzieje? Dobra, może się jednak cofnę. Wrócę do swojej pozycji, której jeszcze tam chyba nie skończyłem. Bo podobno ja muszę tutaj rzucić granatę. No kurde, ludzie, no. O co tu chodzi? Eee... No dobra, jeszcze raz, a co? Ale to już ostatni mój granat. No i co? No i kurde nic, no co jest? To są bugi już. I don't freaking hell. Co ja to z... No nie wiem. Dobra. Kij z tym, idę dalej. Mnie to nic obchodzi. To musi być bug, bo ja już miałem raz buga, proszę bardzo. Nie mógł mnie koleś podsadzić. Yy... No i co? Wyjebka. Dobra. Mnie to nic nie obchodzi. Ja idę dalej. Da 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 da. Eee. Idziemy dalej. A mam się przemieścić. No dobra, biegniemy. Otworzymy, czy mam czekać na załogę? No muszę poczekać na załogę, bo oni to są leniwi. No fajnie, że się skradacie, ale mogliście by chociaż ruszyć dupy czy coś. O Jezu, co ja mam z tyłu czekać, czy co? Dobra, wezmę na razie tak stanę. No i co? Montes, halo. Matko jedyna, teraz mogę. Wow! Wow, jeszcze jeden. O, jeszcze jeden! O, jak miło. O, niech to jądra! O, mm, tak mi nieprzyjemnie. Ua, to musiało boleć. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Tak bardzo dostać. Dobra. O, jesteśmy chyba w parkingu. To znaczy nie w parkingu, tylko w garażu już prędzej. Eee, co mamy teraz zrobić? Wsiąść? Czyżby? Chyba tak. Bo on tu pisze, że mamy wejść. No dobra, wchodzimy. I co, znowu? O nie, tym razem będziemy jechali. To jest co innego. No i jedziemy. Chyba mamy się przemieścić.
Kurde, jeszcze mnie coś boli, no. Jasny gwint. Ała.
Mam złe przeczucia co do tej drogi, sir.
No.
Ale prowadzi prosto do... Chodzi o to, że za tunelem to już ziemia niczyja.
Ziemia niczyja, tak dobrze wyczytałem? No okej, jest kolejny loading. I teraz pytanie, czy to już kolejna jakaś koniec misji? Jestem ciekaw. Nie, jesteśmy ciągle w dalszej misji. Co podziwiasz? Zasad... Zasadzki.
Sami się pozabijamy. Szczerze mówiąc, panowie, chciałbym słyszeć w waszych głosach więcej agresji.
A, trochę tak dziwnie z tymi napisami. Też tak zauważyłem.
Gdzie on się wybiera?
Hmm.
Słyszeliście, zatrzymać wóz.
O co chodzi? No dobra, wysiadamy. Tym razem ciągle... Nie, to jest ta sama broń. Tak, to jest ta sama broń. Miejmy to za sobą. Oczyść drogę. Mhm. Co, znowu musimy coś postrzelać? R P G. Wow! Holy shit! Akurat w cysternę. Oh my shit. No dobra, widzę, że tutaj ostro się zaczyna. Dobra, widzę, że tu już jakiś ziomuś jest na hita. Tu jest chyba następny. Jezu, normalnie jakbym nic nie dostawał teraz. Tylko oni strzelają do moich żołnierzy, można powiedzieć. Dobra, muszę lepiej wycelować. O, gin. E, ty też gin. Ciebie chyba spróbuję na heada, ale dobra. <laughs> Ty też. O, tak minimalnie. Lol, <laughs> jaki paraliż. <laughs> Dobra. E, ty. Wow, teraz? Dobra. Nie jest najgorzej. O, ten już ładnie teraz padł. O, teraz do mnie strzelają, jak miło. No gin, co tak nie mogę zabić? No znowu. No Jezu, dobra, idę za... Może... No dobra, podążaj i podążaj. No dobra, podążam. Wygląda na to, że to oni tam byłaby nieograniczona ilość, więc musimy ciągle iść do przodu. Eee, muszę machnąć tutaj myszką tą z drugiego komputera.
E, dobra, czekajcie. Okej, możemy już wracać do gry. Musiałem zamknąć drzwi, bo jednak brat wrócił. I wracamy. E, mam ciągle podążać. Zobaczymy, co teraz się będzie działo. O Jezu, jaka to jest długa mm, ścieżka chyba to się można nazywać. Dobra. Będę może na razie z tyłu. Teraz widać jest troszeczkę ogarnięta sytuacja. Będę musiał jakoś się kombinować w sytuację. Dobra. Teraz jest trochę inaczej. Mam załadowaną broń. Tak, w pełni. Granatów nie mam. To jest trochę teraz już... No bo zmarnowałem przy takim bugu. No, otwieramy. I co teraz mamy zrobić? O, chyba zaraz to będzie akcja... Yy, pozbyć się mm, lamusów. Yy, za spokojnie jest teraz. O, mam podążać! Kurde, jeszcze oni tam gdzieś... Ten strzelaj, tak, tak. Gin. O, tam jak widzę na pętę. O, nie, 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 trochę przesadziłem. No, najlepiej jest się położyć w tej chwili, bo to jest czysta pozycja dosłownie. O, chyba to był na hit, dosłownie na hit. Wystrzeliłem tylko jedną kulę i już padł. Dobra, idę do przodu. O, tam widzę na heada. O, tam widzę już. O, ten następny. <laughs> Wo, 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 wo. Oj, chyba padam. Aaaa, jest tak się bardzo znamić, kurde. Dobra, mogłem nie za bardzo tak bardzo ryzykować. Mogłem gdzieś się schować najlepiej, to mi najlepiej wychodzi. A nie kurde jakieś e, dupę, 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 jakieś mm, leżenie. O Jezu, ten mnie jak pcha, ej ty. Znowu Monte, no kurde weź się ogarnij. Wszyscy nazwijmy się Monte. O, ten jest Matkowicz na przykład. O Jezu. Dobra. Teraz będzie lepiej. Mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. O, ten jak ładnie wystawił się. Ten w ogóle. O, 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 o. Nie chcę skończyć podobną sytuacją. To był mój? Fucking shit. O, ten nie był chyba mój. To dobrze.
Eee, chcę tamtego jakoś zabić, bo jest akurat na... O, chyba teraz padł. Eee, teraz pójdziemy trochę do przodu. Mm, o, właśnie tam ktoś jest, tylko że jest tak cholernie ciemno. O, teraz pięknie padł. No jest zapis, aż miło. Wyeliminuj gniazda Kejnów. Jeszcze podążać za drużyną, no Jezu, tyle jeszcze drogi. No widać, że ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy. E, mam się wspiąć, proszę bardzo. O, trochę taka niebieska. Wow, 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 wow. Ej, chcę wskoczyć. Jezu, tak bardzo. E, broń mam zawsze po... Tak od razu... E, wow! Tak chciałem powiedzieć, że ja zawsze wolałem grać z bronią po lewej stronie, bo ja jestem przeważnie leworęczny. W sensie mm, strzelania, bo tak naprawdę jestem praworęcznym. Tylko przy strzelaniu, tak w realnym świecie yy, strzelam lewą. O, ty już gin. Aż miło. Dobra, zejdziemy. Schowamy się. Albo najlepiej uklękniemy jakoś. O, to, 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 tu właśnie widziałem ziomusia. Zauważyłem go w ostatniej chwili. Granat ktoś rzucił. O, tam widzę jakieś, kurde, światła. Nie wiem, czy to jest w ogóle... Dobra, to był głupi pomysł. <laughs> e, ej, no nie wiem, gdzie oni są? Ten kłębek... Kłębek? To się nazywa? Nie wiem. E, wolę się teraz położyć. To jest... Ej, co jest? Aha, czyli... Muszę jednak uklęknąć. Ciekawe. Ej, no co jest? Znowu jakieś, kurde... Dobra, tu jest jakiś ziomuś. O, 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 chyba teraz padł. No nie, jeszcze nie padł, nie, au! Fuck! Ej, no nie wiem, to co ja muszę granatem rzucić, żeby go tego zabić? Dobra, inaczej. Czy widzę jakąś pozycję? No mam, no dobra. YOLO! No nie, znowu minimalizacja, no kurde. No Jezu, jak ja kocham mój komputer, to znaczy komputer, klawisze. Dobra, ee, tu za samochodem właśnie jest, a właśnie, no i teraz wdupiłem się. Dokładnie gdzieś tutaj powinien się pokazać ktoś. Aha, czyli ja muszę... What the fuck? Eee, no to już... Ej, nie, jeżeli teraz padnę, to chyba tylko przez niego. No zobaczcie, no co za... No kurde!
Ludu, kurde, co to jest? Campo, fuck you, bitch. O Jezu. O! Jak miło, wystawił się idealnie. Dobra, na razie będę y, leżał, żeby nie za bardzo ryzykować. Wiem, że miałem podążać, ale... LOL zniknął. <laughs> Ale to mniejsze o to. Eee, gdzie oni w tej chwili teraz mogą być? Czy jeszcze muszę? Tak, muszę jeszcze dalej się czołgać. Nie po to właśnie mnie uczyli w wojsku, żeby te... tarzać się po ziemi. Kurde, myślałem, że światła oznaczają, że ja muszę tam strzelać. Chociaż nie, no bo właśnie zabiłem jednego gościa, który właśnie też podążał. Eee, tam widzę jeszcze jakiegoś ziomusia. Widziałem, widziałem. O, właśnie, właśnie, idealnie. Wow, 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 jak padnę, to już nie będzie miło. Holy shit, trochę ich za dużo, bo to już nie dobra sytuacja. Dobrze, jestem w dobrej pozycji. Eee, tam chyba jeszcze kogoś widzę, czy mi się wydaje. Nie, wydawało mi się. Dobra, wstaniemy i już pójdziemy trochę inaczej, czyli e, przejdziemy się tych parę metrów na stojąco. Tutaj. Ło, kurna! Co to jest? Czołg! Jezu, akurat... Ja pierdzielę, akurat w tym miejscu, gdzie ja te? Ja pierdziel. Dobra. Ten odcinek jest bardzo masakrycznie długi. Eee, zobaczymy, gdzie ja mógłbym przy tym zakończyć, bo trochę to już za długo trwa. O, chyba... O, nawet tu! Nie.
Żyjecie?
No żyję, a coś ty myślał? O kurwa, musiał nas wtedy czołg zajebać.
Ja pierdolę, to był ten dziewięćdziesiąt, a ja oddycham. Żyję, kurwa. I to jeszcze ja. Blackburn! Blackburn, żyjesz?
Żyję, no widzisz, jestem normalnie półprzytomny.
Musi być stąd jakieś wyjście. Idziemy!
Dobra, myślę, że ludzie chyba tutaj zakończymy. Jeszcze tych, przy tych spadkach F P S-ów, ale dobra, tutaj zakończymy. No, tym razem się sporo działo. Mam nadzieję, że i komentarz był nawet dobry. Ale to oczywiście zależy od waszych ocen. Jeżeli wam się spodobało, ocencie filmik. Także chyba dzisiaj zakończę z nagrywaniem. Jutro chyba się zajmę kolejnymi odcinkami. Dzisiaj jakoś w końcu jakoś normalnie popracowałem, nie aż yy, nie tak jak ostatnio, że trochę już tak po części. Także, no cóż, jeżeli się filmik spodobał, łapka w górę.
Albo w dół, ale to zależy oczywiście od waszych predyspozycji. Także dzięki wielkie, na razie.